Ja już straciłem rachubę, który to będzie twój Dakar?
I ja straciłem rachubę. <laughs> Nie no, wiesz, oczywiście liczę je, mam... Ja tam tak naprawdę jestem... Chociaż nie, Rafał Marton też ma podobną zasadę. My tatuujemy każdy Dakar na plecach i każdy dojechany mamy w postaci takiego znaczka. O, to teraz największą swoją tajemnicę wszystkim <laughs> zdradziłem. W tej chwili piąty jako zawodnik. Ważniejsza chyba jest ta rzecz, skuteczność dojazdu. To jest mój piąty Dakar, wszystkie cztery dojechałem do mety i chciałbym jednak, żeby ten też był dojechany.
No jesteś jednym z najstarszych polskich wyjadaczy dakarowych, więc chyba cieszy cię między innymi to, że aż dwudziestu jeden Polaków w tej arcytrudnej imprezie.
Nie no, mnie bardzo cieszy przede wszystkim, yy, jak wielu stanęło w tym roku na starcie. Mam nadzieję, że przynajmniej siedemdziesiąt procent osiągnie metę. Co prawda będzie, to ten współczynnik dakarowy jest bardzo niekorzystny. Te pięćdziesiąt procent to jest takie, zawsze dojeżdża mniej niż pięćdziesiąt procent i mam nadzieję, że ta polska część jakby stawi się trochę w wyższym współczynniku. Jestem najstarszy, <laughs> czuję się najstarszy z racji doświadczenia, natomiast ciągle czuję się młodo, przygotowany jestem do, do tego rajdu yy, fizycznie dość mocno, z tego powodu, że trochę wiedza nasza o tym, jak się jeździ szybko ciężarówką i świadomość podskoczyła. Zdawaliśmy sobie sprawę, że musimy mocno się przygotować, ponieważ naprawdę jest ciężko spędzić prawie trzy tygodnie w ciężarówce przy tych prędkościach. To pewnie nie, nie lada trudne zadanie.
No właśnie wybór padł na Unimoga, to dlatego, że to jedna z lżejszych ciężarówek?
Po pierwsze, to jest lekka ciężarówka, a po drugie bardzo pewna technicznie. To, to jest sprawdzona konstrukcja. My bazowaliśmy dotąd na zawsze na sprawdzonych konstrukcjach. W moim przypadku opłacało się to. Za każdym razem była meta. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, ale przecież i Toyota, i Land Rover, i to były wszystko konstrukcje naprawdę, być może nie, nie, nie były zbudowane za zbyt wielką kasę, niskie budżety, a to za każdym razem było na mecie. Ponadto ja w dwa tysiące trzecim roku jechałem Mercedesem Unimogiem i też osiągnąłem metę. Przez dłuższą część rajdu jechaliśmy na bardzo wysokiej pozycji, także zahaczało to o podium.
Jak oceniasz trasę, bo organizator, dodając w tym roku odcinki w Peru, powiedział, że na koniec rajdu zamierza zawodnikom dać nieźle w kość.
Że organizator straszy nas trochę i, i, i myślę, że każdy, kto był na Dakarze, to wie dokładnie, no co może być nowego. Może być Może być jeszcze, jaka może być nawierzchnia, której nie znamy? Takiej nawierzchni pewnie nie ma. Najważniejsze, żeby jak najszybciej połapać się w tym, po czym jeździmy, jak najszybciej wyczuć to, no i robić swoje. Nie, nie wydaje mi się, że można znaleźć trudniejsze trasy niż to, co jest na Atakamie w, w, w tej części jakby środkowej Dakaru, czyli przerzucanie się przez jedne, z jednej jakby strony Andów na drugą, gdzie większa część Andów zasypana jest piachem.
Jesteśmy w okresie świątecznym, więc pewnie najczęstsze życzenie, jakie słyszysz, to życzenie mety.
To osiągnąć metę, no jasne. I, takich, i tego sobie życzę. Chciałbym też życzyć wszystkim y, miłośnikom autoklubu tego, żeby podobne, żeby w przyszłym roku czekały ich podobne doznania, jakich my doznajemy tam, jadąc w rajdzie Dakar. Y, żeby każdy osiągnął swoją metę w życiu, żeby osiągnął ten sukces.